Przedstawiciele Opla z dumą ogłosili, że do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku każdy model w ofercie producenta będzie dostępny w wersji zelektryfikowanej. Jak zapowiedzieli, tak robią, a na rynku pojawiła się właśnie druga wersja Opla Grandlanda X Hybrid. Dziś przyjrzymy się jej bliżej.
To, co odróżnia debiutującą wersję Grandlanda X w wersji Plug-in Hybrid od Grandlanda X w wersji Plug-in Hybrid cztery, to, jak łatwo się domyślić, brak napędu na obie osie.
A ponadto niższa moc układu napędowego.
Sercem przednionapędowej hybrydy typu plug-in jest układ składający się z turbodoładowanego silnika benzynowego o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra, który rozwija moc maksymalną sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. Współpracuje z nim silnik elektryczny o mocy sto dziesięć koni mechanicznych.
Moc systemowa układu to według producenta dwieście dwadzieścia cztery konie mechaniczne. Ta wersja Opla ma bagażnik o pojemności trzysta dziewięćdziesiąt litrów, co jak na auto tej klasy nie jest super wynikiem. Sprawdźmy, jak prezentuje się wnętrze.
Jest przestronne i wykończone materiałami dobrej jakości. Na tylnej kanapie nawet wysocy pasażerowie nie będą narzekać na brak przestrzeni. Z kolei z przodu sytuacja jest jeszcze lepsza ze względu na wygodne fotele sygnowane przez A G R. Kokpit wykończono materiałami wysokiej jakości, jest przejrzysty i łatwy w obsłudze.
Tablica przyrządów jest ładna, z analogowymi zegarami i dość małym ekranem na górze środkowej konsoli prezentuje się dość oldschoolowo, ale mnie się to podoba, bo jest wygodne w obsłudze. Poza tym auto ma Apple CarPlay i Android Auto. Co mi się nie podoba? Pewne francuskie niesmaczki, które dają o sobie znać.
A konkretnie jeden. Żeby wyłączyć lub uruchomić układ napędowy, należy przycisnąć przycisk Start-Stop. Ale nie ma lekko. W Peugeotach i Citroenach, a także w Oplach nie wystarczy tego przycisku wcisnąć, żeby wyłączyć lub włączyć silnik, trzeba go przytrzymać. Ma to na celu uniknięcie przypadkowego wyłączenia auta w czasie jazdy. Niezbyt mnie to przekonuje, za to bywa irytujące.
Jak na hybrydę typu plug-in przystało, Grandland może poruszać się w trybie bezemisyjnym. Mnie się udało przejechać około czterdzieści kilometrów tylko na prądzie.
Jazda na silniku elektrycznym jest bardzo przyjemna, bo we wnętrzu jest cicho, a auto wykazuje zadowalającą dynamikę. Według danych producenta dwustodwudziestoczterokonny Opel przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w osiem i dziewięć dziesiątych sekundy i może się rozpędzić do dwustu dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę.
Lubię sprężyste i cicho pracujące zawieszenie w tym samochodzie, a także jego zaskakująco precyzyjny układ kierowniczy. Nawet ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów nie wykazuje zbyt dużej zwłoki w reakcji na kickdown.
Kierowca ma do wyboru trzy tryby jazdy: elektryczny, hybrydowy i sportowy. W trybie hybrydowym samochód automatycznie dobiera najbardziej efektywny sposób napędu. Z kolei tryb sportowy umożliwia łączenie mocy silnika spalinowego i silnika elektrycznego w celu uzyskania szczególnie dynamicznych osiągów.
Dynamika Grandlanda jest wystarczająca do sprawnego poruszania się zarówno w mieście, jak i w trasie, ale prowadząc ten samochód nie mam ochoty korzystać z trybu sportowego. W przypadku hybrydy typu plug-in skupiam się raczej na oszczędności zużycia paliwa i energii, a także na komforcie jazdy.
O ile w trybie elektrycznym auto w ogóle nie zużywa paliwa, o tyle w trybie hybrydowym już trochę benzyny spala. Ile? Zależy od stylu jazdy, ale bez trudu przy nierozładowanej baterii można osiągnąć wynik zużycia paliwa niższy niż dwa i pół litra benzyny na sto kilometrów.
Istotne w przypadku hybrydy typu plug-in jest to, żeby pamiętać o regularnym jej ładowaniu z gniazdka. Wtedy tego typu konstrukcja działa najefektywniej.
A ile trwa ładowanie akumulatora do stu procent? To zależy od źródła prądu. Około osiem godzin ze standardowego gniazdka jeden i osiem dziesiątych kilowata lub około godzinę i czterdzieści pięć minut w stacji ładowania siedem i cztery dziesiąte kilowata z ładowarką opcjonalną o tej samej mocy.
Da się z tym żyć. A jak kształtują się ceny?
Podstawowa wersja wyposażeniowa dwustudwudziestoczterokonnego Grandlanda X Hybrid kosztuje sto siedemdziesiąt cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych. Odmiana trzystukonna z napędem na obie osie jest droższa o około dwadzieścia pięć tysięcy złotych.